Dzień dobry i witam w moim następnym odcinku z ptaków Tajlandii. Dzisiaj część siódma. Lecimy. Naszym pierwszym ptakiem będzie żółtobrewka. Jest to mały ptak, którego spotkałem w Tajlandii tylko raz, schodząc z góry Doi Inthanon. Było to bardzo krótkie spotkanie, ponieważ ptak tylko przeleciał, usiadł na gałęzi i od razu poleciał. Ptak charakteryzuje się czarną jakby maską na twarzy, nad którą jest żółta brew, od której nazwa. Brzuch jest cały żółty, a wierzch ciała jest szaro-brązowy. To tyle. To następnym ptakiem będzie wachlarzówka srokata. Jest to bardzo pospolity ptak w Tajlandii, którego widziałem wiele razy. Szczególnie w Bangkoku wiele razy go spotkałem. Jest to ptak, który jest bardzo ruchliwy, przez co bardzo trudno mu zrobić zdjęcie. Ale też bardzo interesujący, ponieważ za każdym razem, kiedy ląduje, to rozkłada swój wachlarzowaty ogon, od którego wzięła się jego nazwa. I tak skacze i ląduje i go rozkłada i ładne to jest. Z wyglądu ptak ma białą brew nad okiem, nie zawsze, ale w większości przypadków tak. Ma białe gardło z taką złamaną obrożą, która się łamie z tyłu głowy. Obrożę ma też na brzuchu, która oddziela szyję od brzucha, białą szyję od białego brzucha. Wierzch ciała ma czarny, bo czasami może się wydawać lekko brązowy. Ogon, jeśli rozłoży, to na czterech piórach od zewnątrz, na końcu ich można zobaczyć białe kropki. Na tych w środku piórach nie ma raczej. No, to tyle o tym ptaku. Naszym następnym ptakiem będzie purpurek złotobrzuchy. Jest to jeden z wielu przedstawicieli rodziny liszkojadów, w których jest bardzo dużo gatunków purpurków, które można spotkać w Tajlandii. Myślałem, że zobaczę wiele gatunków, ale tylko tego udało mi się zobaczyć, nie wiem czemu.
Purpurek złotobrzuchy jest najpospolitszym purpurkiem w Tajlandii. Samiec jest z wierzchu szary, oprócz skrzydeł, ogonu i brzucha. Brzuch ma na górze czerwony, na dole żółty. Przy nogach tam może się wydawać trochę bledszy, czasem nawet biały, ale to rzadko. Wierzch ogona ma czarny, spód ma pomarańczowy, skrzydła ma czarne z jedną pomarańczowo-żółtą plamką, a u nasady ogona ma bardzo intensywnie pomarańczową plamę. Samica natomiast jest mniej ładnie ubarwiona. Ma w sumie to jest taka sama jak samiec, tylko bez kolorowego brzucha. Ma zamiast tego taki biało-szarawy z kilkoma piórkami jakimiś żółtymi, ale to rzadko. Purpurka złotobrzuchego widziałem tylko raz i było to w Bangkoku, kiedy zatrzymaliśmy się w restauracji, żeby zjeść, a potem mieliśmy pójść do Muzeum Sztuki Współczesnej w Bangkoku. Naszym następnym ptakiem będzie dzierzba brązowa. Też jak byłem w Tajlandii, to liczyłem, tak samo jak u purpurków, że zobaczę więcej gatunków z tej rodziny, ale tylko dzierzbę brązową, która jest bardzo pospolita, udało mi się zobaczyć. Jako ciekawostka, jest to jeden z najpospolitszych, bardzo rzadkich ptaków z rodziny wróblowych, które można spotkać w Europie. Większość przypadków to są właśnie dzierzby brązowe. Ostatnio była jedna chyba w Anglii. Tak. Z wyglądu dzierzba brązowa, jak prawie każda dzierzba, ma czarny pasek na oku, nad którym ma białą jakby brew, która sięga aż do nasady dzioba. Z wyglądu może wydawać się, jakby miała taką rudą czapeczkę na głowie, która by się tak rozmywała z tyłu głowy, a potem dawała się, zmieniałaby się w taki bardziej już ciemny, brązowy, jak na plecach i skrzydłach. Gardło ma białe, a brzuch poniżej jest biały, ale z lekkimi pomarańczowymi rozjaśnieniami. I to tyle chyba o tym ptaku. Naszym następnym ptakiem będzie sójkownik białobrzuchy. Jest to jedyny przedstawiciel rodziny Pekińczyków, jakiego udało mi się zobaczyć w Tajlandii, a widziałem go wchodząc na górę Doi Inthanon. Nie spodziewałem się zobaczyć tego ptaka, dlatego zobaczenie go mi sprawiło dużą przyjemność. Sójkownik białobrzuchy z wyglądu nie jest taki bardzo wyróżniający się, oprócz swojego charakterystycznego krzywego czarnego dzioba, zakrzywionego ku dołowi. Z wyglądu również jest czarno-biały. Biały ma brzuch i spód ogona, a czarny ma cały wierzch ciała. Jest czarno-biały, więc pewnie dlatego nazwali go sójkownik białobrzuchy. No bo jak inaczej. Naszym następnym ptakiem będzie sikora żółtolica. Jest to bardzo piękny ptak, którego najmniej chyba spodziewałem się zobaczyć w Tajlandii. Z wyglądu przypomina sikorę czubatkę, oprócz właśnie żółtego lica, jak mówi nazwa, i czarnego paska od dzioba, sięgającego aż do nasady ogona na dole. Ptak zachowaniem przypomina normalnie polskie sikorki. Spotkałem go wchodząc na górę Doi Inthanon. No i naszym ostatnim ptakiem dzisiaj będzie kowalik tybetański. Jeden z moich ulubionych ptaków Tajlandii, nie wiem czemu. Ptak od kowalika tego, co można spotkać w Polsce, różni się na przykład brakiem pomarańczowego koloru na brzuchu. Od dołu, jak go zobaczyć, to można zobaczyć, że od dołu nasady ogona jest taki rudy, jasny kolor z białymi kropkami, dzięki czemu rozpoznałem tego ptaka w Tajlandii. Ptaka widziałem wchodząc na górę Doi Inthanon i bardzo się ucieszyłem, jak go zobaczyłem.
To już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zasubskrybować i zalajkować, jeśli jeszcze tego nie robiliście. Mam nadzieję, że zobaczymy się za niedługo w następnych odcinkach. Jeśli do 6 lipca dobijemy 50 subskrypcji, to myślę, że zrobię odcinek specjalny kolejny odcinek specjalny z ptaków Tajlandii. Do widzenia.